Witajcie, jesteśmy na wodnym Eldorado. Tym razem od drugiej strony cyplu, ponieważ nie mogliśmy na niego wejść, bo niby padało i żebyśmy nie robili głębokich śladów. Mamy po dwie wędki, tam ma Daniel za tym drzewem, ja za tym na Kuzo. Rzucam pod tamten brzeg. Mam dzisiaj sobą zanętę z dużą ilością peletów. Tam jakiś pan jeszcze siedzi. Tak wygląda zalana melasą. To jest pelet dynamita, sonu, Allerakła, Lorpio i zanęta Lorpio i sonu. Taka mieszanka. Moja taktyka na dziś to jedna wędka Preston 45 gram na zanętę i druga wędka podajnik Hybrid z Guru na torebki PVA. Już mnie to tutaj sprawdzało, chciałem znowu na to połowić. Jak widzicie, w środku mam różne pelety, jak i małe kulki 8 mm Ringersa. Może się to sprawdzi. Tutaj mam jeszcze pelety do nęcenia. Nasz pelet i Allerakła. Teraz postrzelam procą, tam mam jeszcze resztę i nara. Znaczy nas. Tu jest jeszcze jeden facet, jak mówiłem. Widzę, że też ma jakieś chyba kulki czy coś. I tam dalej jeszcze dwóch za drzewem. O. Rzucił właśnie jeden. Zobaczymy, może się coś będzie działo. Mamy wtorek. Koło 6:40. Na razie jedno małe przygięcie i to tyle. Jeszcze raz wam pokażę z bliska te torebki. Jak widzicie, tutaj są pelety Sony Bloodworm, Halibutowe od Lorpio, różne rozmiary. Red Halibut od Lorpio, różne rozmiary. Są te kulki All Sorts Boilies. Method Basic 4,5 mm. I jeszcze Allery właśnie różne rozmiary. Tak to wygląda. Kiedyś mi się tutaj to sprawdzało, już miałem ze sobą. Oczywiście Hybrid ma zamontowany amortyzator. Zobaczymy, jak to będzie. Mam przygotowane 12 sztuk jeszcze. Jak nie, to będę robił. Mam ze sobą torebkę, to znaczy tunel z Mikado, wolno rozpuszczający. Jest akurat, już go sprawdzałem. I zobaczymy.
Jest pierwsza rybka. Nasz pellet ananasowy. Pineapple Forest. O, coś ładniejszego chyba. To jest podajnik Prestona. A, do ciebie idzie, ty. Haczyk chyba Guru tutaj mam. Nie było jakieś ostre branie. O, do ciebie teraz. Co to jest? Niech ci pokażę. Ty, jak tak do brzegu.
Mały karpik.
O, tu mam jakiś konar. Widziałem go wcześniej. Podbierak też naprawiony. Nie łamie się teraz, mam nadzieję. Taki silny, schowany. O! I siedzi w podbieraczku. Dobra. A, nie taki mały, myślę, że to z kilogram. Nie jest zły. Jest pierwsza sztuka dzisiaj. Ananasek. Szybko pracujący. No i ląduje do wody od razu. Okej.
Muszę zmienić haczyk na haczyk z gumką.
Ale nasz pellet już zakładał?
Tak.
Jaki?
Anana.
O, proszę. Pokaż ci ten podajnik, jak to wygląda. Daj łowi na Mikado. To są te małe Mikado, czy to są te duże?
Nie, Elka.
No je mam, ale jeszcze nie łowiłem. No to jak drenem. Na pewno swoje zadanie. Czemu ty to odcinasz?
Może nie chcę tego <laughs> zdejmować.
<laughs> To jest jakiś przypon... Co ty?
To haczyk Koruma.
A.
No to ja to mam dzisiaj na quick stopach. On widzę też miał. Tutaj są dobre włosy długie.
No to masz oba na quickstopach?
No.
Dlaczego?
Nie wiem. Tak założyłem, no. Jaki tu będzie pelecik. Ananasek. Jeszcze w siatkach, niedługo w pudełkach. Wędka niestety złamała się dzisiaj. <laughs> Ale ty, teraz to nie widać, jak coś uciął resztę.
Może specjalnie tak, żeby nie było, ale to chyba nie przeszkadza.
Specjalnie, bo Daniel nie lubi 3,60, on lubi na przykład 3,60, 3,55. No i tak. Tak zostało wcięto. O, facet nie wiem, czy coś nie holuje. Nie, tylko zwija. Patrzcie grubasa, ile on ma kanapy. 5. Ja mam dwie. I to bez szynki, bym się nie chciał robić. Mam dwie suche bułki, a ten ma 5 kanapek. I 2 litry tymbarka. Daniel. Pierwsza rybka, karpik. I na co?
Na kukurydza konopia pellet.
No proszę. HEMP&CORN. Będzie dostępny niedługo. Też go założę.
Ładnie.
No taki jak mój.
Tak jak twój.
No. Tak słyszę, ktoś mnie woła, mówię. Co ty tak tutaj kombinujesz? No i popłynął. Daniel ma rybkę. Proszę, jak holuje, skubany. Niestety, dzisiaj trochę słabo. Ale nikt...
Dla mnie to dobrze.
No, <laughs> dla ciebie...
Ty to sobie zrobiłem dwie ryby.
Ostatnio jak tu był, to złowił tylko dwie ryby, a teraz już ma dwie. Znaczy, no, nie wiadomo, czy się złapie, nie? A może by się spięło? <laughs> No też taki, nie?
No.
Ale jakieś silniejsze, może tu mają siłkę podwodną, bo <laughs> takie kilogramowe to były... Mimo się rozmawiało z tamtym panem. Tak, ma pojęcie, też na metodę łowi, tylko karpiową.
I znów na pellet kukurydza konopia.
O, widzisz? Musisz go... To ten większy.
Troszkę większy.
No dawaj. O! O! I mamy karpiczka.
Jako to ma zanętę sonu, nie?
Co no, z tym, z peletem grybytaina
Green Betaina od Lorpio jest.
i fish food.
To weź, bo tu o żyłkę sobie zaczepisz. Tutaj masz. Puścić go?
No puść.
Czy buzi? Puszczę go. O, to nawet takie to nieważone. A jak walczy jeszcze. No. Odpływaj.
Dlatego banduma pineapple.
Proszę bardzo, Daniel z kolejną rybką. Siedzi u mnie, nagle patrzy, że mu żyłka po wodzie lata.
Ale znów taki mały.
No, mi nie bierze wcale.
Też tak miałem.
No ale ja nie lubię, jak ty tak masz, to wiesz, a jak ja tak mam, to słabo. Ty nie masz dokręconego hamulca za mocno?
No dobrze jest.
No, dobrze, na ścisk. Ty, to ja po podbierak pójdę, co?
Ale tutaj teraz chociaż nie ma problemu, że cię splączemy.
No.
Bo nie będę myślał od siebie.
Trzeba iść po podbierak. Czekaj no z tym korpiem. O, dive, landing, net. To może z tej strony ci go podbiorę.
Muruję.
Muruję. Ty, a to jakaś płotka leży, albo co to tam? Albo ty masz może podajniki Mikado i one bardziej lubią je. Dobra. A jak się rzuca?
Tak, to jest pierwsza ryba na podajnik Mikado.
Tak? A to na drugiej co masz?
<laughs> Guru.
O, proszę bardzo. O, się rzucił. No i odpływa sobie. Na razie słabo się dzieje. Daniel poszedł nęcić sobie tam z boku. Ja trochę skróciłem odległość łowienia. Na razie ja tylko jedno branie, jeden karp, Daniel trzy brania, trzy karpie. Patrzymy, wyszło słoneczko, może się coś ruszy. Ale i tak, jak na razie jesteśmy najlepsi. Nikt nic nie łowi, a paru wędkarzy jest. Więc nie jest tak źle. Może się coś ruszy. Jak na razie najbardziej sprawdza się kukurydza z konopią, pelecik. I zobaczymy. Może zaraz jakieś branie.
Witajcie, na razie nic się nie dzieje. Daję trzy rybki, jedną. Obok nas pan jednego karpia i amura, a tak to całe łowisko cisza. Zmieniłem zestaw, już nie łowię na te torebki PVA, założyłem zwykły zestaw karpiowy na bezpiecznym klipsie. Zobaczymy, może to coś da, jakiś rezultat. Oblepiłem ciężarek zanętą i założyłem na haczyk woreczek. Jak już to tylko brania. Miałem jeszcze jedno branie, no i spinkę niestety na kukurydzę konopia. Ta wędka dalej metoda Preston. Teraz rzucona tam. Niestety podwyższone ciśnienie, nic się nie dzieje. Ale zobaczymy, może coś jeszcze się uda złowić. Mamy jeszcze parę godzinek. Jak coś, to się odezwę. Siedzi jakaś. Wreszcie po długiej przerwie, Jezu. Tyle czasu. Na peleci. Tu podbierak mam z tyłu. No. Coś większego może być. Tyle kombinowania, tyle przynęt. Jak zwykle powrót do naszego peletu. O. Podaj mi jeszcze podbierak ten z tyłu. Czego mi tam wiesz, tak jak ja to zawsze wkładam.
No.
Tutaj, tutaj. No na ziemi połóż i wysuń go. Dzięki. No już się coś tam pojawia. Karp. Nie, jakiś nie jest jakiś potwór, ale po takiej długiej przerwie cieszy bardzo. Ale silny, schylony. A mały, a silny.
Myślałem, że większy będzie.
No, też tak myślałem, ale bardzo walczy.
Z hamulca wyjeżdżał.
O, no taki około 2 kilo. Myślę. No dobra, to wypuszczamy go. Ale branie ostre, Daniel biegł z całych, ze wszystkich sił na łowisko. I co, siedzi?
No.
Ale jechało, pięknie. Dobra, idę po podbierak, co? Czy ręką sobie podbierzesz?
Tam kosz przynieś.
Ta, sam kosz. Ty, może się coś ruszyło, bo ja ten karp, teraz ty ten amur.
Nie, ja mam karpia, nie widzę.
<laughs> Karp.
I zwykły. A takie branie.
No, jeszcze czego, tyle czekałeś na rybę i źle, tak?
Nie, dobrze. Ale to jest to ma około kilograma. A takie branie zrobiła.
No, ale żeś zaczął biec, mówię, co ty tak biegniesz? Może do toalety ci się zachciało? Bo te karpie tutaj, ja nie wiem, one naprawdę zaczęły o wiele lepiej walczyć. No.
Półtorówka.
Na ananasa widzę. Czy na tego?
No. Nie na ananasa.
Dawaj ją na hama.
Tak?
Sieć. O. <laughs> Podajnik guru chyba tam.
Tak.
Jeszcze jakiś zegarek.
<laughs>
Ty, daj, bo coś się podbierak chrupie. Jest kolejna rybka. Chyba się ruszyły w południe, bo jest 12. Ładnie wędeczka z podpórek zjeżdżała. Kotek z nami holuje tutaj. Dam mojemu wędkę wytrzymać. Są znowu niestety problemy z podbierakiem, ale może się jakoś podbierze. Co to jest najpierw? Karp.
O, łyknął. Na pellet znowu. To chyba jeden taki. O! Jeden chyba z mniejszych.
A takie branie.
No, branie piękne. Ale to... Kolejna rybka. <laughs>
Nie, oni to mają jeszcze specjalne. Ja czytałem takie pismo odnośnie łapania i przynęt ryb.
No i jak tam było?
No to tam właśnie pisze, że trzeba wiedzieć co, kiedy, bo ryba też jest taka kapryśna, to dzisiaj bierze na to, a na jutro może na to nie brać.
No właśnie.
A no oczywiście.
To tam trochę czytałem, ale to ja za mało mam, czytam lektury i nie łapię, no nie chodzę, bo nie mam możliwości. Tam nie ma takich rzek, żeby łapać takie ryby, no. Ja to mówiłem, co okonie tam, płotki.
Ale tu patrzę, a mi wędka z podpórek spadła. <laughs> Ledwo ją złapałem, już mi się o przekrzywiło.
Ale macie super sprzęt, kurna. Kołowrotki, wszystko macie. Prawda dobre.
Zaraz zobaczymy, co to za ryba.
A to jakaś sportowa, bo to... A nie dużo, ale... O, i w konar. Karp, no.
Karpik. Taki...
O, i tu pod karp, no. O.
O, taki.
Taki jak tamten.
No.
Albo nawet może troszkę mniejszy.
Nie, myślę, że taki sam. No jak?
Nie, taki jak tamten chyba.
Ale uciekł z podbieraka.
No kolega.
Mamy jakąś rybkę. Coś tam się zaczęło dziać wreszcie. Nie jest jakaś duża, ale muszę fajnie się pobawić. A jak zwykle podbierak się suszy już po raz kolejny. Bo pobierze. Idzie do tego pana w boku. No. Co się dzieje? Okej.
Odczepimy go od razu. Mamy godzinę 13:30. Niedługo będziemy się zwijać. Daniel właśnie poszedł przerzucić. Ja tam parę rybek, Daniel też. W sumie to chyba z 6 karpi i karaś. Zobaczymy. Jeszcze z godzinkę, z półtorej i będziemy się zwijać. Może jeszcze coś się złowi. Nie, Daniel? No. Teraz na prawej wędce mam założony pellet Method Basic z Lorpio, a na lewej pellet taki gruby, 20 truskawkowy. Zobaczymy. Nasze peleciki połowiły. Damy teraz szansę innym. Próbowałem jeszcze na dumbbellsy z Lorpio. Niestety dzisiaj słabo, tutaj pan obok nas jeszcze jest. Daniel z nim rozmawia. I też tylko na pelety. Więc, ale on to zestawy karpiowe typowo. Dzisiaj się kulki dumbbellsy nie sprawdzają. Tam miałem jeszcze SK30 założone, ale dałem tak samo, tylko pelety. Kończymy jak na dzisiaj. Zwijamy się. 10 rybek w sumie, czy tam 11. Ładnie połowiono. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i na Facebooka. Pozdro.